No to witam zwycięzców dzisiejszego turnieju. Chyba najtrudniejszy mecz z Krotoszynem, który teraz rozegraliście. To najpierw może kapitan.
No myślę, że najtrudniejszy mecz. Krotoszyn jest bardzo zgrany, bo mieli praktycznie taki sam skład w poprzednim sezonie. My mieliśmy dużo nowych zawodników, więc to zgranie jeszcze nie jest jakoś bardzo dobre, ale zagraliśmy dobry mecz i wygraliśmy.
Wydaje się, że zarówno wy jako jedynka, jak i Krotoszyn jesteście chyba nie do pobicia na tym turnieju.
No, można tak w sumie powiedzieć, ale to też zależy od dnia, jak każdy zespół zagra, bo może się zdarzyć, że na przykład jednemu zawodnikowi coś nie pójdzie i wtedy przechyli się zwycięstwo na drugą stronę. Więc to też, no turniej jak turniej, to jest jeden mecz, a nie kilka i liczy się tylko właśnie tu i teraz, o.
Do tej pory rozegraliście 3 mecze. Który z tych meczów był najtrudniejszy?
No na pewno z Krotoszynem, bo to jest taki najlepszy zespół. Z Wałczem to widać, że zespół trochę był o wiele niższy od nas, też inne warunki fizyczne. No, my byliśmy też silniejsi i po prostu dobrze zagraliśmy. Gdańsk, no też dobry zespół, ale pokazaliśmy, że jesteśmy lepsi. No i Krotoszyn to już no, trzeba było po prostu wygrać.
Komu kibicujecie jutro?
A kto gra?
<laughs> Krotoszyn ze Starogardem?
To Starogardowi, oczywiście.
Nie kibicujecie swoim Wielkopolanom?
Nie no, Krotoszynowi to Maurycy sobie pewnie żartuje, ale Krotoszynowi kibicujemy.
Nie. Nie żartuję.
A może Maurycy ma jakieś obiekcje co do Krotoszyna? Co ci się nie podoba w Krotoszynie?
Są trudniejszymi przeciwnikami.
No to teraz rozumiem, że w finale wolałbyś się spotkać ze Starogardem ewentualnie.
Nie no, z takim zespołem to może nie. Tutaj oczywiście finały są dość poważnym turniejem. No i będzie zacięta rywalizacja tam, więc...
Na razie gramy o ćwierćfinał, wy już macie na pewno wyjście do półfinału. Czy znacie drużyny z innych regionów Polski, którzy ewentualnie mogą awansować do półfinałów?
No do półfinałów na pewno Trefl Gdańsk, myślę, że z grupy, gdzie jest Energetyk. Myślę, że też właśnie Energetyk albo Chemik Bydgoszcz. No nie wiadomo, kto zagra, kto wygra ten mecz. Z grupy, gdzie jest Piła, to pewnie Bzura Ozorków i Joker Piła, myślę, że awansują. A kto? No jeszcze na pewno Koral Wrocław i tamte takie lepsze zespoły.
Joker się nie dostał przypadkiem?
Joker miał wakat, Maurycy.
A.
Widzę, że bardzo dobrze znacie swoich rywali, nawet z całej Polski, nie tylko z Wielkopolski. A jak wy tutaj widzicie swój kolektyw? Bo wydaje się, że jesteście taką fajną, zgraną ekipą.
No myślę, że w tym roku mamy szansę na medal w Polsce. Rok temu niestety nam się nie udało, no ale cały praktycznie nasz skład był o wiele młodszy niż pozostali przeciwnicy. Mieliśmy też mniejsze warunki fizyczne o wiele. Dlatego no, teraz myślę, że mamy bardzo dużo szansę, szczególnie, że większość tych topowych zespołów z ostatniego turnieju właśnie była 0-6 i byli o wiele wyżsi, no i tego typu rzeczy.
Wygracie taką stałą szóstką, nie ma zmian. Co kapitan na to?
No co ja mam powiedzieć, no mamy młodszą ławkę, mamy rocznik 09 i tam jedną osobę z rocznika 08, więc raczej oni no, nie grają na takim poziomie, żeby wejść i zaprezentować się dobrze na boisku. Gramy jedną szóstką, no i dobrze nam idzie, jak na razie problemów nie mamy.
Czy drugiego rozgrywającego, ty jesteś atakującym, czy jak wchodzi drugi rozgrywający, to radzisz sobie z piłek wystawianych przez niego?
Nie ma drugiego
No nie mam.
<laughs> Nie mamy drugiego rozgrywającego akurat, więc no nie ma tego drugiego rozgrywającego, więc no nie ma takiej zmiany. Jest jeden, który bardzo dobrze sypie od ostatniego czasu i to nam pasuje.
No dobrze, to co? W takim razie jutro zagra ławka rezerwowych?
<laughs> Nie sądzę, ale wszystko się może zdarzyć.
No to tak podpytam jeszcze, jak wy długo gracie w siatkówkę? Kiedy zaczęliście treningi i czemu akurat Jedynka Poznań?
No to ja zacząłem pod koniec trzeciej klasy, ponieważ to był klub szkolny, no mi się znudziło pływanie, no i stwierdziłem, że pójdę na trening po prostu siatkówki, no i tak jakoś wyszło.
I od razu trafiłeś na trenerów Piotrka i Marcina?
Najpierw był trenerka Dagmara Ciarka, później dopiero przeszliśmy do trenera Piotra, no i jeszcze tam chyba 2-3 lata temu doszedł trener Marcin.
A ty kiedy zaczynałeś?
No ja zaczynałem też właśnie pod koniec trzeciej klasy, tylko ja zaczynałem tutaj w SP34. Łukasz Piechna tam po prostu powiedział, trener Łukasz Piechna, żebym przyszedł na trening, mi się to spodobało bardzo i od razu zacząłem grać, a w jedynce gram już od czwórek, czyli to była piąta, nie, szósta klasa chyba. No i tak, i stwierdziłem, się bardzo podoba, więc gram cały czas.
No, poziom reprezentujecie naprawdę bardzo, bardzo wysoki. Czy swoją przyszłość zamierzacie wiązać z siatkówką?
Jakby była taka możliwość, to oczywiście, ale no, nie zawsze taka jest. No zobaczymy w następnych latach, jak będzie szło.
No ja na pewno bym chciał kontynuować moją przygodę siatkarską, bo bardzo lubię grać w siatkówkę i mógł codziennie grać i grać i grać cały dzień.
Ja tutaj widziałam, że rodzice są bardzo mocno zaangażowani. Czy rodzice jakoś was wypychali na treningi?
Nie, ja zawsze samemu, zawsze było tak, że na przykład nie zawsze tak, że do szkoły rano się źle czułem, na przykład później zacząłem dobrze czuć, to na chwilę na trening chociaż 15 minut podbijać piłką, żeby chociaż mieć ten kontakt i po prostu cały czas samemu się pcham na te treningi, pcham, pcham jak najwięcej, żeby trenować.
U mnie rodzice są troszeczkę czasami przeciw temu, bo mam szkołę i czasami troszeczkę do późnych godzin się uczę, za późnych, więc... Ale tak to samemu chyba bardzo lubię grać w siatkówkę, no i no, chodzę na jak najwięcej treningów jak mogę. No i tak.
Gratuluję wam dzisiaj super występu i do zobaczenia w półfinałach. Być może, że nawet tutaj na terenie Poznania, prawda?
No tak, jeżeli wygramy jutrzejszy mecz, to jest bardzo duża szansa, właśnie tutaj w SP34 będziemy znowu organizować półfinały, więc bardzo fajnie.
Cieszę się bardzo, że mogłam z wami porozmawiać i do zobaczenia następnym razem.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo.
Dziękuję również.